My mamy układ wejściowy, to, tak, to typowo krajelnica, tak. Ono działa cały czas, zęby, nasze usta, także nos, oczy, przez błonę dziąsłową wszystko dostaje się do naszego środka, do naszego mikromiru. I mamy też wyjście, tak, gdzie nasze jedzenie wychodzi, ale nie będę pokazywać. Ale właśnie z układem wydalniczym jest ciężko. I zdarza się, że to, co wchodzi, wchodzi, ale nie wychodzi, tak, dokładnie. Stąd się bierze ogólna utrata zdrowia. Dzisiaj mamy takie warunki życia, że jedzenie jest słabej jakości, dużo stresu, woda nie ta. My musimy nauczyć się dbać o swoje ciało, tak, aby ciało fizyczne było zdrowe przez wiele lat, to tak jakby nasz samochód, tak, gdy o niego dba, on dobrze jeździ. Jak nie dbamy, to on się zaczyna psuć i to wszystko, gotowy system działania, który ja mam, jak ja współpracuję ze swoimi klientami w oparciu o koncepcję zdrowia. To cztery proste kroki profilaktyczne, które trzeba przechodzić dwa razy do roku i żyć bez chorób w zdrowym, pięknym ciele i możliwość przekazywać tą informację dalej, dzielić się rezultatami i dostawać tego korzyści finansowe. Chcesz więcej informacji? Napisz do mnie w prywatnych wiadomościach.